Firma LuxBud Project, marzec dwa tysiące dwunasty. Kolejne zlecenie. Tutaj będzie stał płot. To akurat chłopaki kopią fundament. Kosteczka na podjazd. Barwy jesieni. Firma Awbud. To mamy prefabrykat. Gotowe bloczki na ogrodzenie. To będzie podjeździe właśnie, tak jak mówiłem, z barw jesieni. Chodniczek na metr, tak widać, sznureczek jest puszczony. I przed państwem pracownicy firmy LuxBud.
Witamy, witamy szefa.
Przywitajcie się tutaj z ekipą na, na tym, na YouTubie, która będzie was oglądać.
Ty już najlepiej, najlepiej mnie już nie filmuj, bo ty już mnie filmował.
Ty się, ty się na YouTubie już jako y, brukarz roku, także spokojnie, w ciebie już znają.
Ale...
Tutaj, y, jak państwo widzą, chłopaki korytują tutaj pod chodniczek. Na trzydzieści wystarczy. Potem nasypiemy kamienia. Będzie jeden chodniczek. Tu będzie drugi. No i pojechali, jak to się mówi. Tak jest. Łopatka w ruchu. Patryk tutaj nie, nie...
No lekko i to odpowiednio, bo do odpowiedniego człowieka, nie?
Bardzo, bardzo dobra. Nie będzie za płytko tutaj jeszcze?
Nie? Nie wiem, pomierzy się.
Potem się pomierzy i bardzo dobrze.
Zdjęcie porób, nie?
Tu tarasik właśnie robię zaraz, no. Tu tarasik będzie wspaniały. Także do zobaczenia później, drodzy, drodzy YouTubeowicze. LuxBud Project, lanie fundamentu. Pomachajmy wszyscy, tutaj ekipa LuxBud. Tarnowskie Góry się kłaniają. pięćset piętnaście pięć cztery pięć dziewięć dziewięć osiem. Ocieplenia, brukarstwo, ogrodzenia. Tutaj mamy akurat, proszę Państwa, wspaniały fundamencik. Zaraz będzie wylany tutaj Janek, tutaj Pietrek, tu drugi Pietrek, łasochraniec. To jest ten, co grał na gitarze.
A tutaj Zoku i tam gości jeszcze jeden. <laughs>
Ten gra na bębnach akurat.
A tak na bębnach, ja. Tutaj panowie i panie lejemy fundament, wszystko przygotowane ładnie jest. Wymysłów na Śląsku, koło Piekar Śląskich, Kozłowej Góry. A tutaj y, majster tego zamieszania. Witam, witam.
E, kostkę tu mamy.
Kosteczka będzie ułożona tak samo. Potem zobaczcie tego efekt. Tymczasem. Tutaj panowie kamyczek rozsypują. Zoku i Jorzek, tam zaraz mycka lagowa, ten nieoglony krupniok. Ten wieprzek, każdy kamerycie na niego. <laughs> Zoku, kiełbasa w kroku, wszystko w porządku. Tutaj przygotowujemy pod kosteczkę ładnie. Dolomit, kamień, ubijamy, zagęszczamy. Wszystko tutaj musi wyglądać wspaniale.
Gancygal.
Gancygal? Nie mówi się gancygal, bo gancygal to jest wszystko jedno. Gościu.
Ganz genug.
A tam Pietrek znowu muruje. Ja, Janek się znowu chowa. Za ta broda swoja. <laughs> To pokażemy jeszcze.
Peter za słup się schował.
Najdupcu przez telefon siedem godzin. Tu mamy już wymurowane.
Się nic nie robi.
Pierwsza warstwa. Następnie tu będzie już również pierwsza warstwa. Taczka Malty, jaka wspaniała malteczka, proszę zobaczyć.
A, tego Peter jesteś kurwa na, na tym.
Kurwa, nie będę mi ani
Nie dzwoń, bo już jesteś chłopie siedem godzin dzwonił.
Teraz ludzie powiedzą, ej, a ten co tam przez telefon dupcy, kto to jest? Majster czy co?
Już to do dosyć, jakie te kable trzeba wkładać dalej.
Zacznij do tego.
No nie wiem, coś patrzę.
No on ci jakoś tłumaczył to, nie?
Ja tak do tego wiem.
Kurwa, tłumaczył, to teraz trzeba przez ten cały przeciągnąć, ale pressure albo co?
Ja z tego co wiem, że jedę tutaj, tapety muszę mieć jeszcze więcej wrzucić.
Ten czarny, zasilający, ale kurwa, kajdy to teraz tak, patrzę na czujka, wiesz?
No, no, no.
osiem tysięcy siedemset trzydzieści dwa.
Witamy Luxbud Project. Yy, tutaj robota w Wymysłowie. Przedstawiamy Państwu kosteczkę firmy Afbud w barwie jesieni. Proszę tutaj pokazać, jak Luxbud wyk- wykonuje tę usługę. Firma mieści się w Tarnowskich Górach, na ulicy Legionów. Telefon pięćset piętnaście pięćset cztery pięć dziewięć dziewięć osiem.
Oczywiście.
Zapraszamy do korzystania z naszych usług. Mamy tutaj samych fachowców, mnóstwo lat doświadczenia.
O tu.
Tutaj kolega piętnaście lat w brukarstwie.
Gdzie?
Ty mówisz, że ujmuję kurwa te cztery lata.
Dziewiętnaście!
No bo cztery się uczył, powiedziałem piętnaście, żeby nie było.
Aha, aha, no.
Kolega połowę, połowę życia jako brukarz spędził. Tutaj jest plan przygotowany, panowie. Tutaj zakładamy kostkę teraz.
Wygląda to w ten sposób.
Tam panowie robią taki płot, jak był kiedyś y, w Berlinie Wschodnim.
Tak jest. A my może przejdźmy raczej tutaj do tematu kostki brukowej. E, proszę sprawdzić, zakładamy kosteczkę. Nigdzie nie ma żadnych równych linii, wszędzie musi być, można powiedzieć, na zakładkę. Cyk, zakładamy, zakładamy. Małą kostkę se wkładamy i kolorami je mieszamy. Luxbud Project przedstawiamy. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Pokaż może z daleka tutaj pracę, jak ona tutaj wrze.
A tu mamy plan zrobiony już na gotowo, pod kosteczkę. A tu mamy plan jeszcze nie gotowy, więc można po nim trochę pochodzić.
Firma mieści się w Tarnowskich Górach. Usługi wykonujemy tutaj w okulistach, Piekary Śląskie, Bytom, Strzybnica, Tworów, Brynek, Katowice, Radzionków oczywiście też.
Radzionków.
Sidorka możemy też położyć kosteczkę, bo my ich lubimy.
Jedziemy, jedziemy.
Tak kostka jedzie. Proszę zobaczyć, jak to szybko rośnie. Jak rośnie tutaj metraż tej, tej kostki.
Me... Metry idą, metry idą.
Metry idą, jak to się mówi.
Tu mamy opaskę położoną z...
Może tutaj kolegi nie kojarzy, że, że kostkę nosi, bo go dzisiaj ręka boli i po prostu postanowił trochę mi tę kostkę poprzenosić, ale normalnie zajmuje się układaniem.
No nie. Tu mamy opaskę granitową z kostki dziesięć.
Nie pije i nie spożywa alkoholu.
Nie, tego nie ma, no broń Boże pan.
Mamy ją dookoła domu pociągniętą. Jak widać. Tu będzie kosteczka, tu będzie w tym miejscu żwirek dookoła, tu będzie dalej kosteczka położona. Kamyczek suty. Tu mamy tak zwaną taras z chodniczkami dwoma, który dzisiaj będziemy najprawdopodobniej zakładać. A kostkę zakładamy tu tak zwaną starobruk. Tak właśnie porysowana kosteczka. Specjalnie w odpowiednich bębnach. To właśnie mniej więcej tak będzie wyglądać ta kosteczka. Tu delikatnie przesuta piaskiem już. Na gotowo zrobione. Wracamy za chwilę.
Luxbud Project, lanie fundamentu. Pomachajmy wszyscy, tutaj ekipa Luxbud. Tarnowskie Góry się kłaniają. pięćset piętnaście pięć cztery pięć dziewięć dziewięć osiem. Ocieplenia, brukarstwo, ogrodzenia. Tutaj mamy akurat, proszę Państwa, wspaniały fundamencik. Zaraz będzie wylany tutaj Janek, tutaj Pietrek, tu drugi Pietrek, łasochraniec. To jest ten, co grał na gitarze. A tutaj jest Oku. I tam gości jeszcze jeden. <laughs>
Ten gra na bębnach akurat.
A tak na bębnach, ja. Tutaj panowie i panie lejemy fundamencik, wszystko przygotowane ładnie jest. Wymysłów na Śląsku, koło Piekar Śląskich, Kozłowej Góry.
A tutaj y, majster tego zamieszania. Witam, witam.
E, kostkę tu mamy.
Kosteczka będzie ułożona tak samo. Potem zobaczcie tego efekt. Tymczasem.